Dzień dobry, dzień dobry, co tu się dzieje? To się zawsze coś dzieje na tym kanale. Teraz idziemy tam hulajnogi. <laughs> O, siema, mój koteczku kochany. Mój mały bąbeleczek, no. A my tam jedziemy, jesteśmy umówieni na taki festiwal, jakby można powiedzieć, elektrycznych pojazdów. I jak on mówi, po drodze wpadniemy do Roberta, ale jak go nie będzie, to może innym razem uda się spotkać. Ale sprawdzimy tego jego burgera dzisiaj z całą rodzinką. A tymczasem muszę... Oj, no jeje, mój słodziaczek kochany. Super, to laski robi, bo słuchajcie, dzisiaj im kupiliśmy rowerki, tak? Tu ma młodszy, najmłodsza ma taki, a średnia ma taki właśnie rowerek. Zostały zakupione. I co wam muszę powiedzieć? Żona kupiła kask. Rozumiecie to? Żona kupiła kask, znowu tu lasek. Dziękuję, koteczku. Czyli będzie za niedługo jeżdżona. I tak to właśnie wygląda. Dobra, kwiatuszki, jedziemy, tak? No jedziemy, przed nami jest 140 km przejechania. No i mamy taki aktywny troszeczkę, można powiedzieć, weekend. Dojechaliśmy na siedzibę Roberta Burnejki. Jak dobrze wiecie, tutaj mieszka, <laughs> tutaj ma siłownię. A tam mamy palemki i jest burgerownia. Idziemy coś sobie zjeść i pędzimy dalej. Mówię, szkoda, że się nie dało spotkać. No akurat my musimy tam jechać, może na powrocie wpadniemy, jak czas pozwoli. Bo powiedział, że dopiero o 16:30 jak coś będzie, to zaprasza. No ale możliwe, że czasu nie będziemy mieli.
Wyleciało ci.
Co?
Wierzę w pępku ma chrupka.
No i sprawdźmy tego burgera. Ja akurat wziąłem, jest pompa, no i powinna być pompa. 300 gram wołowiny. Bobas ma fryteczki. <laughs> Żona ma, co masz?
Nie ma lipy.
Nie ma lipy. Tu jest Ford Kids i córka też ma Ford Kids. Tylko jeszcze czekamy na fryteczki dla córki jednej, jak i drugiej i za chwilkę będą. Pojedzone, popite, siłowni się skorzystało, no ale idę się bawić z młodzieżą. Będziemy się bawić, tak? Tam jest taki domek, więc sobie z niego skorzystamy. I taką teraz właśnie mam siłownię, o, <laughs> z młodzieżą małą. Próbowałem na tym, ale równowagi nie mogę utrzymać.
No i to jest pierwsza deskorolka ze strapami. Zobaczcie, jak on go.
No i moi drodzy, kogo to mamy? Siema.
Siema.
Hulajnogą po mieście, tak?
I za chwilkę,
Tak,
To jest
słuchajcie, kończymy te próby
dokładnie hulajką po
ten właśnie gościu,
czasowe. No i
mieście.
hulajka po mieście, to jest właśnie ten gościu, który mi pomagał wybierać hulajnogi.
wreszcie zobaczymy jakieś
Wybraliśmy jaką? Taką, tak? Wtedy dla żony, a przejęła ją córka.
Tak. <laughs>
<laughs> I córka śmiga. Wiesz, że zrobiła? 400 już ponad kilometrów tą hulajnogą.
Zacznijmy od kategorii Pro Plus,
Kurczę.
I tylko po mieście, jak oceniasz wynik?
monocykli elektrycznych.
Super, bardzo fajnie, naprawdę.
Spoko, no nie? Galacie pośmigała.
Są ludzie, którzy robią więcej, ale wiesz, no to też jeżeli ktoś potrzebuje pojechać do szkoły czy do pracy, to
Monocykle Pro Plus.
No ona wiesz, na trening sobie jedzie, albo gdzieś tam do znajomych, to tylko tam zrobi 2 kilometry stoi.
ale to jak jeździ L6, jest 400 km.
No właśnie ona ma identyczny sprzęt jak ten, no nie? Identyczny. Tylko wiesz co ci powiem? Tu opona jest cała, no nie? <laughs> A ona już nie ma całej opony. <laughs> Bo powiem ci, wiesz jak to z młodzieżą jest, no nie? Jedzie, jedzie od razu hankiel i boczkiem.
No, ale to taka ciekawostka, jeśli chodzi o L6, to ona ma tak dużą baterię, że prawdopodobnie była naładowana mniej niż 10 razy.
<laughs> No. Powiem ci, że mało razy była ładowana. Co tu jeszcze masz ciekawego? Zobaczcie, ten jaki sprzęcior jest.
Tak.
Daję tu na słońce.
Maja, chcesz się tam przejechać?
Daj mi kluczyki, bo one chcą pić.
Minuta 21. Bardzo dobry.
No.
To już jest potężny sprzęt.
Milos.
Prędkość realna około 70 na godzinę.
Milos. Zapraszamy cię, Milos.
70 na godzinę?
Tu masz 40.
Realna.
Let's go.
40, no.
70 na godzinę, dwa silniki, czyli napęd i na przód, i na tył.
Come on.
Aha.
Milos.
Rwie tak, że po prostu kurz
<laughs> To już
Milos to w ogóle
tutaj idzie, co nie?
trzeba uważać.
najprawdziwszych kilka osób, która napisała, poprosiła o zgłoszenie wyścigi.
No. Z ciekawostek to tak.
I jeszcze nie było wiadomo w ogóle, czy może wziąć udział, czy to będzie tylko
Gigantyczny wyświetlacz tutaj z przodu.
No, a no właśnie widzę, duży jest.
Polska impreza, z polskimi
O kurczę.
Bardzo czytelny, co nie?
zawodnikami, ale się udało.
Ty lubisz te hulajnogi, to twoja pasja, co?
Zobaczymy, jak to pójdzie. Gotowy jesteś? Are you ready?
<laughs> No.
Stało się to moją pasją. Będę próbował się przesiąść na jedno koło, co prawda.
3, 2, 1, go.
A, no ja próbowałem, to co ty mi w ogóle nie idzie?
Ale to wiesz co, to jest kwestia wytrwałości.
Aha.
Zazwyczaj ludzie koło godziny czasu potrzebują, żeby zacząć już samodzielnie
Dobry człowiek, dobry.
Mhm.
jakkolwiek się poruszać.
A to widzę fajnie, niektórzy fajnie taty śmigają.
I powiem ci, że jakbyś się nauczył, to byś to zmieścił w kabinę, żeby wziąć w
Jesteśmy na czasach.
Tak?
trasę.
No tak, no to wiem, no nie, do kabiny można to wziąć.
Kto nie próbował jeszcze Blitza?
Ale ty jeszcze nie umiesz jeździć.
Jeszcze nie, ale weź.
Ręka do góry.
No wiem.
Jak trzeba, to i bicka można
No,
Blitz to jest napój
porobić.
dokładnie.
energetyczny, który tam stoi też
Wrzucę ci trzeci bieg.
A trzeci od razu, tak?
partnerem
Tak, to jest tylny hamulec.
<laughs> Aha, to tylny.
Tutaj jest gaz i ona startuje od razu, co nie?
firmy Alko.
Czyli czujesz.
Można dostać podziękować.
A, czyli tu nie ma tak, że musisz mieć bujny, cześć, bujnięte kółko.
No nie. Tutaj masz w tej chwili jeden silnik i przejedź się kawałek na jednym, potem sobie dopnij drugi, tylko jak dopniesz drugi, to przenieś ciężar ciała na przód.
Dobra. Okej.
Żeby nie mieliło.
Tak? Spoko.
Woda menu. Ja też technicznie nie wiem, ale powiem wam, że ładnie idzie.
Naprawdę, tu już trzeba uważać, z jednym silnikiem także w miarę spoko jest, ale z dwoma to od razu ciągnie. To co, czekamy na wyścig pomału, no nie?
Chodź, zobaczymy strefę zawodnika, jak stoimy, czekamy.
No to chodź. No tak czekamy, stoimy, może coś tam jest.
Może ktoś tam jest.
Taki luźny vlog będzie.
Tak, zobacz jakie kamerki, co nie?
No i wziąłem sobie kamerę, może coś ponagramy. Ale widzę właśnie, że tam grubo dzisiaj sprzętem, co? I telebimy, i to wszystko?
No tak. Albo grubo, albo wcale, jak to mówią.
A, no tak, no wiadomo kogo oglądają.
Słuchaj.
<laughs> Mhm.
Są to pierwsze mistrzostwa, a pierwsze wrażenie się robi tylko raz.
No dokładnie tak, aha, czyli mówisz...
Uważaj tutaj, bo tutaj mamy rusztowanie do kamery.
Aha, czyli tam jest kamera.
Dobra, już prawie mamy posprawdzane czasy.
Właśnie widzę, że bardzo profesjonalnie podchodzi do
Tak.
I zaraz tych naszych monocyklistów
tematu. Wiadomo, że to jest takie mało
W ogóle
ustawimy w odpowiedniej kolejności.
popularne.
wyobraźcie sobie, że to wszystko zostało zorganizowane w miesiąc.
Czyli robimy taką zasadę, że ten, kto jest najszybszy,
Miesiąc, no.
Mega mało czasu.
I wszystko jest.
staje na przodzie, na czele stawki, po to, żeby nie był wyprzedzany,
Ogłosić to wszystko i tak dalej, no nie?
Poważne imprezy takie motoryzacyjne, jakieś drifty czy coś, to praktycznie rok się organizuje.
żeby po prostu ci z przodu zawodnicy będą sobie jechali tak, jak chcą, tą swoją prędkością, a reszta próbuje ich dogonić.
No. A to widzę i tor przygotowany do
No robimy tak, żeby po
Tak.
wyścigu i to wszystko.
prostu jak najmniej było. Słuchajcie, 750 metrów długości.
Tak, tutaj jest strefa chill-outu zawodnika, mamy leżaczki, mamy zimne energetyczki naturalne, co
Aha, widzę.
Wiele osób z
nie?
Aha, czyli te mamy, tak?
Was
Tak, i można
<laughs>
pytało nas, dlaczego akurat na tym torze robimy te wyścigi.
sobie przyjść, pochillować, poleżeć, odpocząć, zrelaksować się przed samym wyścigiem.
Aha. A to co to za hulajnoga
Zobacz, zobacz, zobacz.
A z prostego powodu.
jakaś szeroka?
Techlife X9, wiesz, to bardzo, bardzo mocny sprzęt, bo dwa silniki po 1600 watów, prędkość
Większość torów kartingowych, tak na przykład dla go-kartów elektrycznych czy też spalinowych, ma zakręty tego typu, że jeżeli
1600 watów to ma?
na jednym silniku
Na
się wyleci
1000.
jednym silniku.
w zakręt albo walnie w bandę, to może przelecieć na drugą stronę.
To 3200 watów?
Ponad 3 kW, co nie?
W momencie, kiedy stoicie na monocyklu i przelecicie przez
Ja pierdzielę. To
No, bardzo,
bandę po drugiej stronie, możecie wlecieć pod
już ładnie to chodzi, co?
bardzo mocny sprzęt, jest w stanie się rozpędzić do jakichś 80 na godzinę.
monocykl, który jedzie w przeciwnym kierunku. Tutaj tego problemu nie ma. Jak ktoś wyleci z toru, to po prostu jedzie po trawie.
O to grubo. Czekaj, sobie przebitki podam.
To już są takie prędkości, wiesz.
O proszę, ja je szukam, a to lody, i lody sobie jedzą, no.
Co się stało, robaczek? Dawaj go, ja go zjem.
Trzecie, czwarte, piąte, szóste. Sytuacja, panowie, pamiętajcie. Brawo, jeszcze! 2, 2, 1, go! Ale jest to historyczne wydarzenie. Dobra, czy mamy tu jakieś zmiany? Zobaczmy. Brąz mamy tutaj. Róż dostał w tyle. O, teraz tam straszy. Tutaj zmiana. Biały wyskoczył na prowadzenie.
A w międzyczasie... Serio? Ja, i co fajnie jest? To super! To bawcie się!
Ty nie jesteś małym dzidziusiem.
<laughs> No, też bym skakał, co?
Jest to ostatnie okrążenie. To jest brąz. Mamy brąz selebrem.
No i pomyślę, że takim czymś można śmigać, no nie? To ma chyba siodełko do siedzenia, no ciekawe sprzęty. A te są do jazdy próbne, jak ktoś może sobie pojeździć, ale no nie będę ryzykował. Teraz sport włączyłem córce. <laughs> Dawaj, dawaj. <laughs> No, a teraz ścigają się z hulajnogami elektrycznymi. Ta idzie stówę na godzinę.
Gotowy? Panowie. 3, 2, 1. Zatrzymujemy się, zatrzymujemy się. 1, go!
Ale poszedł. Jeden mały błąd tego pierwszego.
No, ale zobacz, patrz.
Mieliśmy mały wobbling u Michała.
Dogania go pomału, co? Ale trochę błąd tam zrobił, prawda?
Go, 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 go!
Ale twoja hulajnoga w końcu. <laughs>
Aha.
Ostatnie okrążenie, ostatnie okrążenie, lecimy, lecimy. Go! 2, 1, start!
Michałem, to nie z tą żółtą.
Oj, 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 oj.
Tu będzie ciekawa rywalizacja, no bo mają te same praktycznie moce.
No tak, kolega wszedł ostro w zakręt.
<laughs> Tam widać było, że tych dwóch szło, a ten jeden totalnie był z tyłu.
Ale zobacz na streamie.
No, ten pan się przewrócił na zakręcie.
No dobrze, ale to jeszcze nie koniec. Słuchajcie, dwójka się ściga. Dwójka się ściga.
Co zrobimy? A był pierwszy, prowadził cały czas, no nie?
I to się ściga, powiem wam, no tak łeb w
Jeden błąd, za szybko przed zakręt i się
Znaczy nie, on w
łeb. Nie sądziłem, że będzie tak.
wyłożył. Żona chciała do Warszawy przyjechać do galerii, no nie? Zobaczcie.
<laughs> Kotko, gdzie jest ta galeria? Po lewo czy po prawo?
Za lasem.
No, <laughs> taka droga, kuźwa. No i jednak mamy galerię. He, kotku, w lesie galeria była.
Widzisz, jednak się opłacało jechać przez las.
Jednak w lesie była galeria. Elegancko. Szukam miejsca. Gdzie idziemy na górę?
Tak, na górę, ale bilecik trzeba wziąć, nie?
A po co?
Trzeba chyba.
Trzeba? Parking bezpłatny. Widzisz? Ja się w lesie za parkingi będę płacił.
Tata, patrz mój odcisk.
Super, ale fajny pomysł. No i to jest właśnie byku siłownia. Wszędzie chcą iść, tata chodź tu, tata chodź tam, tata chodź tam, chodź to zobaczymy. Wszędzie po prostu. Kardio jak trzeba, no. I no jakby dietka przytrzymana, to sylwetka fit by była. A teraz ciuchcią pojeżdżam, zaraz rozejrzą się, tata chodź tam, <laughs> no to idziemy tam. A żona z córeczką, jak jest na zakupach, tak do tej pory jest. A już chyba z godzina albo półtorej minęła, no. Człowieku, każda lokalizacja w tym sklepie jest dla dzieci przez nas odwiedzona. No, a to jest właśnie ta córki hulajnoga, no teraz córeczki. Przejęła po mamusi, <laughs> no. I zobacz, jak jest opona. I już jest łysa. A ma dopiero przejechane 392. No ale co tu się dziwić, słuchajcie, jak <laughs> człowiek był młody, to co robił? Dostał górala i automatycznie rozpędzał się i hamował. <laughs> No to córeczka robi to samo. No ale ja byłem chłopakiem. I tu najlepsze to jest, że już jest dziura. Pokażę wam, w którym miejscu. O, tutaj. Ja 400 niecałe przejechane kilometrów, to pana powinna być dobra. No powinna być, ale jak się jedzie i hankiel, jedzie się hankiel, <laughs> <laughs> no to wiadomo jak to jest. Dawaj Dulka, dawaj. Polcia, zobacz jak daleko wyjechała. No i na tym chyba będziemy kończyć vloga. Bo jak widzicie, cały czas jest aktywnie. Jak taki materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie tego być na bieżąco i widzimy się w kolejnym materiale. To trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej!